New Line Cinema. Putwa and Łęczyn Studio Presents. Witam pana, witam. Co żeś tu przyniósł, Jurek? Gwiezdne Wojny. Po co ci bajki? No co chcesz, patrz na swoje literki. No dobra. Oświetlenie z dupy jest, no z dupy. Putwa Television News. Witamy Państwa w Putwa Television News. Zobaczycie, co się dzieje. Witam się, mój drogi kochany Jurku. Nawzajem, Stanisławie. Dzisiaj się dowiemy, co jest przyczyną. A to nieważne. Ale będzie bardzo ciekawie. Dowiemy się, co się dzieje na wojnie w... Gdzieś daleko i niebezpiecznie. Zapomniałem, to ja mam informację. Tam jest niebezpiecznie i bardzo daleko od nas. Można zginąć i w ogóle. Przenieśmy się do Lotara. Witam Państwa, z tej strony lotarbasista. Tam są rozstawione czołgi i jest niebezpiecznie. Wszędzie się strzelają. Tylko zastanawiam się, jaki idiota i po co nas tu wysłał. Przecież tutaj praktycznie nic nie ma. Nic się nie dzieje i jest nuda. Uważaj, strzela. Problemy z kamerą. Teraz zapraszamy na pogodę. Witam z tej strony Lucyfer Krecik. Zaczynajmy. Ustalając wam wyniki, chciałbym powiedzieć, że w tym miejscu zaczną się opady zalewające kraj. Ze strony południowej do północnej na lewo i prawo od równika, później do dołu. Będziecie się wszyscy topić. Wyleje powódź stulecia i zaleje kraj. Od góry na lewo zapowiadają się mocne grzmoty, od prawej w lewo też. Nie, od góry w lewy róg. Więc tak jak już wspomniałem, Lucek nie ma obrazu. Poziom morza się podnosi i jest wiele miast zagrożonych. Poczynając od góry i dołu. Trochę te po lewej i tu od prawej strony w róg. Po czym spadną ogromne tornada i przelecą przez kraj tutaj na dole. Przez ten odcinek zacznie wydostawać się woda. Później góra dół tak se rozleje. Cholera. Przeleje do... Lucek mówi nie ma obrazu tam. I przeleje.
Przez. Wal się, zawsze się kłóciłeś, wyleję i tyle. Tu w tym miejscu i tu u nas w kraju. Obrazu nie ma. Wyleję tu w mordę jeża. Wyleję, bo ja tak chcę. Cały kraj zaleję. I nie śmiej się ze mnie, bo tutaj ma zalać. Dziękuję za oglądanie. Dla was Lucyfer. Krecik. Ciekawe, teraz przenosimy się do Lotara, który jest w bardzo ciekawym miejscu. Ty no Adam, gdzie my jesteśmy? Nieważne. Witam, tu lotarbasista. Znowu. Przejdźmy tutaj. Kto mi znowu dupę zawraca? Przepraszam pana. Co jest? Zapraszam tutaj. Policja? Od razu mówię. Nie biorę już narkotyków. Zastanawiam się, co pan tutaj robi przy aucie. Naprawiam je, wie pan, opony i wszystkie takie pierdoły związane z mechaniką, i oświadczam, że jestem czysty, nie biorę już narkotyków. Naprawia je pan, a o co chodzi z narkotykami? Daj pan mi spokój. Czyli się nie dowiem? Nie biorę już od dawna i chcę mieć z tym spokój. I to wszystko? Jeśli jest pan z policji, no to wszystko. A co jeżeli nie jestem? No to mogę coś powiedzieć. Muszę przyznać, że miałem chłopaka i lubiałem z nim wyskoczyć, ale teraz zajmuję się autami. To moje życie i teraz je naprawiam. Tutaj klameczkę drzwi. Czasami jakieś takie pierdoły. Nawet nie wiem, co to jest. Uważaj z tym mikrofonem, ziomek. Więc zajmujesz się brakiem sensu. No to chyba wszystko już wiem. Dziękuję ci, spoko ziomuś. No to na razie. Nara. Szacunek, narka. Co sądzisz o gejach? Wracamy do studia i teraz pokażemy wam coś bardziej interesującego. Musicie przyznać, że było to bardzo wstrząsające jak na nasz kochany kraj. Tak dokładnie. Zresztą jest to podejrzane, więc jeśli go znacie, prosimy o kontakt do studia.
Wracając do gejów. To też ich nie lubię. To nie mój styl. Więc jeśli widzieliście podejrzanego, to bardzo prosimy o kontakt. Podejrzany jest ścigany przez policję. Za demolkę. Tak właśnie. Dużą demolkę. Dokładnie. A więc żegnamy Państwa. Do zobaczenia za tydzień. Putwa Television News. Dziękujemy za oglądanie. Putwa and Łęczyn Studio and New Line Cinema. Co ty masz z tymi gejami? To przez to oświetlenie. Mówiłem, że jest z dupy, robi mi pranie mózgu, no mi trochę też. A co ty masz do moich Gwiezdnych Wojen? Nie no nic, chcesz to se czytaj, no. No. A patrza tu Joda siebie ze złymi, nie interesuje mnie to. Co ty tam robisz? Ogarniam się przed występem na żywo. I tak nie wyglądasz. Przecież ty jesteś brzydki. Zaraz wchodzimy na antenę. No tak, no i co, możesz to przymknąć. Co? Co za idiota.